Wierny do końca Jezus na krzyżu, czyli szóste kazanie pasyjne. Kochani, przypomnę całą koncepcję. W pierwszym spotkaniu przenieśliśmy się do Ogrójca, gdzie zobaczyliśmy mękę, trud i krzyż Jezusa i to, że Jezus tego nie chciał, że to było ponad Jego siłę, ale że w tym wszystkim powiedział: Ojcze, nie moje, lecz Twoja wola niech się dzieje. Czyli był posłuszny Ojcu, zgodził się na wolę Ojca, zrobił to i przyjął to, do czego właśnie On go wezwał. Drugie spotkanie przed Ananaszem i Kajfaszem to był czas, kiedy mogliśmy zobaczyć totalną wewnętrzną wolność Jezusa. To znaczy, że kiedy On zdecydował się na pójście na mękę, to tak właściwie On był w pełni pogodzony z tym wszystkim, co się dalej wydarzyło. Jezus był wewnętrznie wolny. Trzecie kazanie pasyjne przenosi nas przed Heroda i przed Piłata, gdzie mogliśmy zobaczyć Jezusa, który jest dobrym pasterzem, który nigdy nie odwraca się od ludu, ale jak oni wołają ecce homo, to Jezus jest właśnie zwrócony prosto właśnie do ludzi. Mogliśmy też zobaczyć wielką wagę milczenia, jak bardzo wymowne jest milczenie Jezusa, jak w tym milczeniu doświadczamy też Jego miłości i walki o człowieka, o Jego zbawienie. Ubiczowanie, czwarte kazanie pasyjne. Mogliśmy zobaczyć cielesność, czyli że Jezus umiera też za grzechy związane z naszą cielesnością. Mogliśmy też usłyszeć o człowieczeństwie Jezusa i o Jego wielkiej cierpliwości, którą ma do każdego z nas, jak walczy o nas do samego końca. Piąte kazanie pasyjne, czyli dźwiganie krzyża, słodki ciężar. Jezus bierze właśnie krzyż i bierze go dlatego, że sam chce. Jest to dla Niego ciężar, ale jest to słodki ciężar. To znaczy, że my jesteśmy dla Niego też krzyżem nasze grzechy, ale jesteśmy też dla Niego słodyczą i On to po prostu robi z miłością. I dzisiaj szóste kazanie pasyjne, czyli właśnie wierność do samego końca mm, śmierci Jezusa na krzyżu. Posłuchajmy Ewangelii według świętego Łukasza, dwudziesty trzeci wers, dwudziesty trzeci rozdział, wersety czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć. Była już prawie godzina szósta, a ciemność ogarnęła całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Gdy słońce się zaćmiło, zasłona w świątyni rozdarła się przez środek. A Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Gdy to powiedział, skonał. Wtedy setnik, widząc, co się stało, chwalił Boga, mówiąc: Naprawdę ten człowiek był sprawiedliwy. A wszyscy, którzy zbiegli się na to widowisko, gdy zobaczyli, co się stało, wracali, bijąc się w piersi. Wszyscy zaś jego znajomi i kobiety, które towarzyszyły mu od Galilei, stanęli w oddali i przyglądali się temu. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Kochani, zobaczmy tą niesamowitą klamrę. W pierwszym spotkaniu właśnie, kiedy byliśmy w Ogrójcu, Jezus zwraca się do Ojca. Zwraca się: Ojcze, nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje.
Kiedy Jezus właśnie przechodzi z Ojcem całą swoją drogę krzyżową, przechodzi z Nim całe życie, to właśnie w momencie, kiedy znajduje się na krzyżu, to mówi: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. W Ewangelii Łukasza to jest ostatnie słowo, które też wypowiada Jezus. W Twoje ręce powierzam ducha mojego. Kochani, to jest niesamowite. Cała droga, krzyż, cierpienie, trud, siłą dla Niego jest Ojciec. Siłą dla Niego jest relacja z Ojcem. To jest po prostu to, co tak właściwie Jezusa trzyma i co pozwala Mu to wszystko przejść. Zobaczcie, że kiedy Jezus też znajduje się na krzyżu, to mówi do Ojca: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Cały czas jest z Ojcem, cały czas jest w jedności, cały czas ma po prostu doświadczenie Jego wsparcia. Niesamowite. Przez krzyż Jezus wprowadza nas w tajemnicę swojej relacji z Ojcem. Jezus pokazuje nam to, co jest najcenniejsze. Pokazuje swoją relację z Ojcem. Kochani, i tajemnica Jezusa polega na tym, że Jezus przyjmuje nas właśnie takich, jacy my jesteśmy, z naszymi grzechami, wadami, ale i zdolnościami. Jezus takich nas przyjmuje i stopniowo prowadzi nas do Ojca. To jest misją Jezusa, żeby nas przyprowadzić do Ojca, żebyśmy należeli do Niego, żebyśmy podobnie jak On w Jego ręce oddali po prostu nasze życie, swojego, swojego ducha. Po co? Po to, abyśmy żyli, abyśmy mieli życie w sobie, abyśmy żyli po prostu wiecznie. To jest niesamowite, kochani. Więc y, mamy się złożyć w ręce Ojca. Mamy złożyć w ręce wszelkie nasze obawy, wszelkie nasze lęki związane z aktualną sytuacją. Mamy złożyć być może niepokój e, taki ekonomiczny, co będzie właśnie z naszą pracą, co będzie z naszymi zarobkami, co będzie z naszym utrzymaniem. To wszystko mamy złożyć w ręce Ojca. W ręce Ojca mamy złożyć wszelkie kwestie relacji. Relacji właśnie może z mężem, z żoną, może z teściami, może, e, może z córką, z synem, może relacje w pracy, może pośród znajomych. To wszystko mamy złożyć właśnie w ręce Ojca, szczególnie to, co jest właśnie trudne. Bo Jezus, Jezus to zrobił i dzięki temu to wszystko właśnie przeszedł. Złożyć w ręce Ojca. I zobaczcie, kochani, co jest dalej. Jezus przekazał nam ducha. To, co otrzymujemy, jest darem. Zbawienie, które otrzymaliśmy, jest darem, jest łaską. My w żaden sposób sobie nie zasłużyliśmy na to. To jest po prostu dar. To jest dowód miłości. Miłości Boga, która jest darmowa, która jest bezinteresowna. Miłości Boga, która jest nieograniczona, która jest wielka. To, co otrzymujemy, jest darem. I Jezus właśnie w darze też przekazuje nam ducha. Nam się nic nie należy. A my otrzymujemy ducha, żeby, żebyśmy mogli być właśnie przemienieni. Ewangelia Jana mówi, że każdy, kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije, a wówczas strumienie wody żywej wytrysną z niego. Niesamowite, kochani. Więc Wywyższenie na krzyżu Jezusa jest momentem uwielbienia. Kiedy Jezus umiera na krzyżu, to jest moment po prostu uwielbienia, to jest moment wywyższenia. Wywyższenia tego, który właśnie przeszedł całą drogę, który przeszedł to w łączności z Ojcem, który przeszedł to yy, i pokonał, i pokonał właśnie śmierć. Ale zobaczmy właśnie to. Jezus oddał swojego ducha Ojcu po to, żeby przekazać go nam. Czyli oddał ducha Ojcu i przekazuje go Tobie. Przekazuje właśnie swojego ducha. To jest niesamowite. On umiera po to, żebyśmy my żyli. Jezus umiera, a my dzięki temu możemy żyć, możemy żyć wiecznie, bo pokonuje śmierć. Ze śmierci tryska życie. To są paradoksy właśnie. Ze śmierci tryska życie. I to właśnie dzieje się na krzyżu. To tam ma miejsce, że z krzyża tryska życie, tryska życie dla każdego z nas, dla każdego, który właśnie w to wierzy, dla każdego, który przyjmuje Jezusa. Zobaczmy, Jezus w duchu, On przeszedł całe życie w Duchu Świętym. On przeszedł, zobaczmy, kiedy rozpoczyna swoją misję Jezus, mamy scenę właśnie chrztu. Pierwsze, co robi Jezus w wieku trzydziestu lat, idzie, żeby przyjąć chrzest. W tym momencie właśnie słyszy, słyszymy Ojca, który mówi, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Widzimy gołębicę, czyli widzimy Ducha Świętego, który właśnie spoczywa na Jezusie. Jezus jest namaszczony. Chrystus oznacza namaszczony, oznacza właśnie tego, który chodzi w duchu. I Jezus przeszedł całe swoje życie właśnie w duchu. Niesamowite. Po to, żeby pełnić wolę Ojca. Kiedy wybierał dwunastu, kiedy właśnie szedł na mękę na krzyżu, wszystko właśnie co robił, było pełnieniem woli Ojca, było posłuszeństwem Ojcu. I to wszystko odbywa się w duchu. Kochani, e, i to Duch Święty prowadzi właśnie do tego, że Jezus mógł powiedzieć, wykonało się. Wykonało się to, co miało się wykonać, czyli Jego życie jest zwycięstwem. On zrobił to, do czego wezwał go jego Ojciec, który właśnie posłał swojego Syna na świat po to, aby nas zbawić. Nie po to, żeby nas potępić, ale po to, żeby nas zbawić. A Syn przeszedł właśnie w duchu to wszystko, żebyśmy mogli to osiągnąć. Kochani, to jest wielka łaska, to jest po prostu wielki dar. Dlatego my mamy prosić o Ducha, o Ducha, którego otrzymujemy właśnie od Boga, o Ducha, który właśnie pozwala nam przechodzić, kochani, przez te wszelkie trudności, o Ducha, który nas przeprowadza przez aktualną sytuację, który nas w ogóle przeprowadza przez całe życie. Jezus tak miał, dlatego okazał się największym zwycięzcą, dlatego Jego krzyż po prostu ma skutki zbawienne dla całego świata. Jezus właśnie przeszedł to wszystko w duchu i przekazuje nam ducha, żebyśmy Go przyjęli i właśnie Go umiłowali i razem przeszli to w duchu. Dlatego proś Ducha Świętego.
Proś Ducha Świętego, żeby pozwolił Ci to wszystko właśnie przejść, by w naszym życiu dokonało się to, czego Bóg chce, byśmy mogli powiedzieć tak samo jak Jezus. Wykonało się, wypełniła się wola Ojca. Więc kochani, na koniec właśnie tego wszystkiego, tych y, sześciu rozważań, męki też pańskiej, tej medytacji właśnie nad Słowem Boga, zaprośmy właśnie Ducha Świętego. Zachęcam Was właśnie też do takiej modlitwy. Przyjdź, Duchu, przyjdź, Duchu Święty, i przeprowadź nas właśnie przez całe życie, i przeprowadź nas przez wszelką trudność, i przeprowadź nas przez to, co jest niełatwe. Przyjdź, Duchu Święty, ja wołam właśnie o to, żebyś Ty wstąpił teraz na wszystkie osoby, które tego słuchają. Przyjdź w swojej wielkiej mocy, Duchu Święty, przyjmij to przez wiarę. Przyjdź, Duchu Święty, w swojej wielkiej mocy i przeprowadź ich przez całe życie, przez wszelkie trudności, które mogą mieć, przez całą mękę, trud i cierpienie, przez to, co jest niezawinione. Przyjdź i przeprowadź ich i uzdolnij ich do tego, żeby mogli powiedzieć: bądź wola Twoja, nie tak jak ja chcę, ale tak jak Ty chcesz. Daj im wewnętrzną wolność, żeby nigdy nie skupiali się tylko i wyłącznie na tym cierpieniu, ale żeby potrafili właśnie to, w tym cierpieniu zjednoczyć się z Jezusem. Przyjdź właśnie, Duchu Boży, i uzdolnij też do przyjęcia tego, do tego, żebyśmy mieli zawsze taką postawę otwartości jak Jezus, który nigdy się nie odwrócił, ale który zawsze pozostawał otwarty do drugiego człowieka. Przyjdź, Duchu Święty, wołam właśnie o Twoją świętą obecność. Wołam, Duchu Święty, o to, żebyśmy właśnie w naszej cielesności potrafili Ciebie uwielbiać, żebyśmy właśnie byli cierpliwi, tak jak Ty jesteś, Boże, cierpliwy. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy razem to przeżywali, żeby też wszelkie ciężary, które na nas spadają, stawały się słodkim ciężarem, czyli żeby były podjęte z miłością. Przyjdź, Duchu Święty, i przeprowadź nas, abyśmy całe życie wspólnie z Tobą przeżyli. Przyjdź, Duchu Święty. Kochani, błogosławię was serca. Dziękuję wam, że wspólnie ze mną uczestniczyliście w tych kazaniach pasyjnych, że razem towarzyszyliśmy Jezusowi na drodze właśnie Jego męki. Błogosławię was serca w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam was serdecznie i życzę wam wszystkiego dobrego, kochani. Z Panem Bogiem.